Cześć, cześć! Dzisiaj w ten przedhalloweenowy czas pokażę Wam kilka sposobów, jak narysować dynię. Mam nadzieję, że a. znajdziecie swój ulubiony sposób, 2. Wykorzystując te różne techniki, znajdziecie swój jedyny własny sposób na narysowanie tego fajnego warzywa. Zapraszam na film. Mam nadzieję, że będziecie ze mną do końca. Jeśli spodoba Wam się ten film, to dajcie mi lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania. Chyba tak jak każdy z nas, nic tak nie lubię jak otwierać nowe narzędzia, nowe kredki, nowe pędzle. Te są kupione na chińskiej platformie, ale już są sprawdzone i uważam, że jeżeli ktoś jeszcze bardzo dużo profesjonalnie nie maluje, tylko zaczął, to te będą bardzo odpowiednie, niedrogie, więc nie trzeba się martwić o ich zużycie. Wydaje się, że najprostszym pierwszym sposobem będzie dla nas namalowanie sobie paru kształtów dyń, ale to mogą być takie kółka nieregularne. Nie musimy się tutaj specjalnie starać. Raczej dynie nie są pełną kulą, więc spróbujmy troszkę się rozmalować i namalujemy sobie takie trzy kształty nieregularne i zobaczymy, co będzie. Pozwólmy temu wyschnąć. Tu mamy końcóweczki, wezmę sobie jedynkę. Tutaj jest numerek. Ok, suche. I zrobimy to tak, tą zrobimy zupełnie bokiem i podzielimy ją na takie części. Super. I dodamy ogonek. I to tak naprawdę, moi drodzy, wszystko. Zaczniemy tutaj i powtórzymy ten sam schemat.
To chyba nie jest dla Was takie bardzo trudne. Ok. A tu uzupełnimy środek i dodamy ogonek. I to samo z kolejną dynią. Naprawdę nie jest to trudne, tylko bądźcie cierpliwi. Czyli kroimy takie podłużne paseczki. One naprawdę mogą być bardzo nieregularnie, bo jak pamiętacie, taka klasyczna dynia, ona regularna zupełnie nie jest. I ogonek. Super, prawda? Nie było trudne. Gdyby ten sposób okazał się za trudny, to możemy spróbować krok po kroku narysować tą dynię i pokolorować ją kredkami. Zacznijmy zatem od takiego kształtu. Macie to? To teraz możemy dodać do tego kształtu dwa uzupełniające się, takie same. Teraz musimy jakby pokazać tą część tylną, czyli domalowujemy tutaj z tyłu krócej i to samo zróbmy z tej drugiej strony, ale już tutaj zacznijmy i skończmy tutaj. I teraz narysujmy tutaj ten ogonek, który wychodzi z dyni, a z tyłu uzupełnijmy takim łukiem. I dzięki temu mamy narysowaną dynię z ogonkiem. Rysujemy znowu takie jajko, które trochę jest odwróconym kształtem. Do tego jajka z dwóch stron dodajemy symetrycznie troszkę krótsze. Teraz uzupełniamy ogonek. Dodajemy listek. I dynia ma takie charakterystyczne, zakręcone Nie wiem, jak to powiedzieć. I to wszystko. Możemy jeszcze dla jej okrągłości dodać tą część z tyłu. I mamy kolejny sposób na narysowanie naszej dyni. I w ten sam dokładnie sposób możemy, bo są przecież różne kształty tych dyń, możemy zmieniać kształt, ale jakby podstawa jest ta sama, czyli są to te takie komóreczki. Z jednej strony dodajemy, z drugiej strony, tu dodajemy ogonek i jeśli chcemy, żeby była trójwymiarowa, to dodajmy jeszcze z tyłu i ten śliczny zakrętasek. Myślę sobie, że jeżeli macie kredki, to możemy jedną z nich pokolorować kredkami. Żeby to wyglądało dobrze, to pamiętajcie, delikatnie rysujemy, nakładamy pierwszą warstwę, nie ciśniemy tą kredką. To jest papier akwarelowy, więc zostawia takie, nie jest gładziutki, zostawia takie miejsca, ale pokryjmy najpierw jednym kolorem tą dynię po całości. Teraz weźmy ciemniejszy kolor i od spodu delikatnie dodajemy kolorku zielono-beżowy. Nie dawajcie takiego wściekłego zielonego, tylko jakiś taki troszkę spokojniejszy, zmieszany z brązem. Ok. Tu możemy na przykład zrobić tak, że namalujemy to farbą, akwarelką. Nie bójmy się tutaj mieszać kolorów.
Ok, mamy tutaj namalowaną. Dajmy troszkę, że ona gdzieś tutaj stoi. Czyli najpierw malujemy naszą dynię. A później ją na mokrym będziemy kolorować. Zapraszam, mam nadzieję, że Wam się podobało i że wspólnie ze mną narysujecie te fantastyczne warzywa. Do zobaczenia wkrótce. Pa!